Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś robimy przegląd, a raczej aktualizację materiału o okrętach za węgiel. Będą się powtarzać. Jeżeli ktoś oglądał pierwszy materiał, który był nagrywany już całkiem, całkiem czasu temu, to tutaj i tak powtórzę, ponieważ dubli jest niewiele, w zasadzie bardzo malutko. Można by powiedzieć Georgia, Thunderer, Salem, Yoshino. Doszło nam trochę niskotierowych okrętów za węgiel. W każdym razie będę chciał poświęcić każdemu z nich chociaż chwilę, ponieważ nie wszyscy od razu kupują dziesiątki, nie wszyscy kupują dziewiątki. Mamy teraz do wyboru trójki, piątki, siódemki, takie jak błyskawica. Każda z nich znajdzie swoją chwilę. Postaram się scharakteryzować plusy, jakieś takie minusy, które pomogą Wam podjąć decyzję kupić czy nie. Oczywiście na początku chciałbym tylko w ramach takiego wstępu powiedzieć, że według mnie osobiście, jeżeli jesteś graczem początkującym, to zbieraj ten węgiel. Zbieraj, zbieraj, jeszcze raz zbieraj i bierz sobie na początek jakąś dziewiątkę. Znaczy się, idź mniej więcej, to też jest taki temat, dosyć można by go rozciągnąć, ponieważ staraj się, jak sobie idziesz po kolei w tym drzewku, to zbieraj sobie na dziewiątkę, dlatego, żeby mieć, bo dziewiąty tier da ci najwięcej siana. Dziesiątki to są specjalne okręty, nie premium, które nie zarabiają tak jak premium, ale dziewiątka będziesz miał za darmo okręt premium, który będzie ci zarabiać, no nie? Tylko że też bardzo ważne, pamiętaj, nie pchaj się na dziewiąte tiery, jeżeli nie poznałeś jeszcze lub nie poznałaś tego życia. Jeżeli masz ósemkę, dziewiątkę, to wtedy to jest dobry moment, drzewkową, to jest dobry moment, żeby kupić sobie w tym momencie dziewiątotierowy jakiś okręt premium. Za free expa, za węgiel, to już twój wybór, ale jeżeli nie, to lepiej poczekaj, to warto zaznaczyć. Ale tak jak wspomniałem, będziemy omawiać to wszystko po kolei, także jeżeli nie chcesz się pchać na wyższe tiery, to znajdziesz tutaj też coś dla siebie coś. Jest wybór teraz całkiem konkretny. Dobra, tyle wstępu. Zaczniemy sobie od błyskawicy. Nie będę szedł po tierach, pójdę sobie po prostu po kolei, bo jak będę leciał po tierach, to jeszcze kogoś, jeszcze coś zgubię. Tam, gdzie mi się wydaje, że dobrego kapitana dobrałem, to postaram się też kapitana i moduły powiedzieć. Zaczniemy od błyskawicy. Czy warto wziąć błyskawicę za węgiel? Na to pytanie mógłbym odpowiedzieć nie. Ale czy warto posiadać błyskawicę w porcie? Tak. I czy brać ją za węgiel? I czy brać ją za węgiel, a hajs, to za węgiel zdecydowanie. Dlaczego na początku powiedziałem nie? Ponieważ nie jest to okręt taki w stylu brać pierwszy za węgiel. O, to jest dobre określenie. Jest to fajny niszczyciel, nie jest, no tam pewnie ktoś w komentarzach zaraz napisze, że bredzę, ale jak dla mnie jest to czasami przyjemny dedek, trzeba nim trochę ogarniać, trzeba rozeznać się już na niszczycielach, tym bardziej, że on tutaj ma fajne 120, no fajnie się nim gra, ogólnie ja jestem mega nim zadowolony. Także Gra mi się nim przyjemnie, czasami zdarzają się wtopy, ale to chyba każdemu. Niszczyciel, który ma fajne działa, ma trochę problemy z camo, ma fajne torpedy, znaczy no fajne, mogłyby być trochę lepsze, 57 węzłów. To nie jest coś, co zadowala na siódmym tierze, tym bardziej, że to już jest chyba z modułem, no nie? A nie, ja tu mam moduł do artylerii założony, no to można by jeszcze przyspieszyć, ale szczerze powiedziawszy, one mają bardzo biedne, bo to jest 14 400 tylko uszkodzeń, no nie, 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 raczej nie. Manewrowość 41 węzłów. Kiedyś błyskawica miała taki fajny bajer, bo można było błyskawicą strzelać z niewidki. Mieliśmy więcej zasięgu niż było naszego kamo po wystrzale. Ogólnie materiał o kamuflażach, jak działa kamuflaż i tak dalej, mechanika cała jest przygotowywana. W zasadzie to już prawie skończyłem, także możliwe, że w tym tygodniu albo w przyszłym się pokażę. Ale błyskawica no, mogła kiedyś coś takiego robić, no i oczywiście później jak zrównali te spoty, to straciła to i trochę na tym ucierpiała. W każdym razie fajny artyleryjski niszczyciel, którym można się co nieco pobawić. Jeżeli dobrze rozegramy, jeżeli mamy graną błyskawicę, to będziemy sobie w stanie poradzić z niszczycielami siódmego tieru, ale raczej na wyższych tierach może być problem. No i pelota szału nie robi, to jest tylko 16 punktów. Jeśli chodzi o kapitana, to tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo biednie. Ja wolę sobie wziąć ekspert do przeżywalności zamiast nadzorcy, żeby trochę podbić te hapeki, ale oczywiście nadzorca też jest bardzo ważny. Tutaj będzie można sobie dorzucić jeszcze ewentualnie jakieś podpalanko i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o kapitana, tak to się prezentuje. Wyposażenie pokazywałem, można by ewentualnie zrezygnować z systemów celowniczych na rzecz wyrzutni torpedowej, jeżeli ktoś chce grać bardziej pod torpedy. Mamy dym, mamy dopałkę. Taki niszczyciel na siódmym tierze. Mogłaby jeszcze co nieco, dostała trochę buffów ostatnie, takie delikatne, ale mam nadzieję, że jeszcze coś tam jej się oberwie. Anshan, nowy nabytek, świeżo co wzięty ze zbrojowni, bo nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego. Znaczy wiedziałem, ale gdzieś tam sobie nie przypominałem. Fajny niszczyciel na szóstym tierze. Zabaweczka. Czy warto brać? Jeżeli lubisz niszczyciele i nie masz co robić z węglem, tak, warto. Jeżeli nie, to zbieraj dalej, ponieważ są fajniejsze. Ogólnie jako szósty tier, no ja ostatnio przyjąłem sobie, żeby już wszystko, co mogę wykupić za węgiel, za free expa i tak dalej, to wykupię, po to, żeby mi nie poleciało ze świątecznych kontenerów. I właśnie Anshan jest takim zakupem. Nie dobrze pamiętam, to na koncie prasowym zagrałem nim kilka bitew, bo tak jak mówię, tutaj jest świeżutki, 0 expa, nawet jednej bitwy na swoim koncie nie zagrałem. Ma fajne torpedy 4-kilometrowe lub ósemki do wyboru. No ogólnie jest to konstrukcja radziecka, 130, fajna artyleria, one się bardzo długo kręcą, dlatego wrzuciłem sobie tutaj perka na obrót wież. Oczywiście must have to jest ostatni bastion. Matko Bosko, czy ja miałem na błyskawicy? Miałem, przeraziłem się, że zapomniałem. Dobrze, jest ten. Oczywiście nadzorcę można tutaj ewentualnie by wziąć hapeki, ale tutaj na tym tierze chyba raczej nadzorca, najpierw później hapeki.
No i oczywiście kamo, bardzo ważne. Fajny niszczyciel, fajnie się nim gra, te torpedy 8 km, mimo że tam, zobaczcie, 63 węzły, 8 km na szóstym tierze, a błyskawica ma 57. No, coś tutaj jest nie bardzo. Przechodzimy dalej. Marceau, który jest... To jest bardzo fajny niszczyciel. Tak, ale jest jeden warunek. Musisz lubić francuskie niszczyciele. Jeżeli grałeś, grałaś już nimi, mniej więcej do 8 tieru. I 8 tier ci się podoba, ten gameplay taki, to ja nawet bardzo, jeżeli zakochałeś lub zakochałaś się w tym gameplayu, to Marceau będzie dla ciebie. Jest to naprawdę fajny niszczyciel z bardzo dobrą pelotką, która do tego ma jeszcze doładowanie do pelotki. Mamy dopałkę do prędkości, która daje 20 aż procent. Jest, zasuwamy jak szaleni. Mamy oczywiście, ja mam założoną przynajmniej układ kontroli ognia, czyli zasięgu w tym wypadku, żeby zwiększyć trochę, który daje nam 13,3, ale za to na kapitanie mam przeładowanie, jak dobrze pamiętam. Tak jest, mam przeładowanie, perk do HP. Tutaj przyda się ewentualnie nadzorca, już troszkę mniej, ale może jakieś podpalankę jeszcze wrzucimy, tak żeby był komplecik i wtedy Marceau można robić naprawdę fajne wyniki. Marceau ciężko ze względu na kamuflaż, bez wsparcia jest sobie poradzić w pierwszej fazie bitwy, jeśli chodzi o walkę o kapa. Raczej nie puszujemy tego kapa, raczej jesteśmy wsparciem i w drugiej, trzeciej fazie bitwy ruszamy do przodu i wtedy możemy się trochę pobawić. W pierwszej wspieramy, trochę popalimy, trochę porobimy obrażeń. Mamy fajne 9-kilometrowe torpedy, które tam sobie powoli pływają, ale mamy 3 wyrzutnie, dwie współdzielone, a nie, 4, przepraszam, porąbało mi się, po 4, po 2 na burtę. Można nimi coś tam sobie postrzelać. No i ja mam tutaj zrobione maksymalnie pod kamuflaż 7 km. Jest moduł na kamo oraz kapitan, można by tam się pobawić, jeszcze pokombinować i wtedy wyszłoby inaczej. Ale w każdym razie ja osobiście polecam recenzję Marceau, taka pełnoprawna recenzja jest na kanale, można sobie obejrzeć, jest ona aktualna jak najbardziej. Aigle, czyli szóstotierowy niszczyciel, który jest już bardzo długo w grze, może nie bardzo, no dobra, bardzo długo. Fajna zabawka jak na szóstym tierze. Trochę jeden z jego minusów jest może to, że trochę mało pasuje do linii, bo mamy tutaj oczywiście dym. O, tutaj jakby coś to zakładam ochronę maszynowni, bo widzę, że nie założyłem. Mamy fajne torpedy, 8 km, 57 węzłów. Mamy działa 139 mm, które zadają fajne obrażenia. Jest fajna bitwa na kanale w wykonaniu bodajże Dragona na Aigle, jak dobrze pamiętam. Tam pokazuje swój pazur. Jest to według mnie mocno niedoceniany niszczyciel. Fajne działa, fajne torpedy. Nie są to, wiecie, nie jest to jakiś taki ola boga must have, ale jak nie masz co zrobić węglem, a szukasz niszczyciela do zabawy, takiego lekko uniwersalnego, Tu może trochę przesadzam z tą uniwersalnością, ale jak najbardziej fajnie jest go w porcie posiadać. No, obrona przeciwlotnicza 8 punktów, raczej nie ma co <laughs> na niej polegać, ale gra się nim tak do wyciągnięcia na szóstym tierze do zabawy, jak najbardziej mogę polecić. Dziesiątka, Thunderer. Ja wiem, że się powtarzam i będę to powtarzał. Jak dla mnie Thunderer jest pierwszym kandydatem do wycofania ze zbrojowni. Nie ma co się bulwersować w komentarzach, on jest przegięty i to grubo. Jeżeli zbierasz węgiel i zastanawiasz się, co wziąć, to bierz Thunderera. To wiem, że tam zaraz będą latać plotki, ale jak dla mnie, jeżeli miałbym obstawiać, to pierwszym okrętem do wycofania ze zbrojowni obecnej będzie Thunderer, bo już jest go naprawdę sporo na randomach. Gdyby on był za Free Expa, gdyby on był za stal, to pewnie już byłby wycofany, ale że jest za węgiel, no to jeszcze się tam trochę, przynajmniej taka jest moja teoria, jeszcze się tam gdzieś kręci. Mamy naprawdę bardzo dobre apeki, bardzo dobre haeki, celną, szybkostrzelną artylerię, słabo z opancerzeniem, ale jeżeli będziemy grać mega kampersko, to ten okręt można nim robić naprawdę świetne wyniki. Jak dobrze pamiętam, to w pierwszych kilka bitew miałem średnią coś około 160-170 tysięcy. Chciałbym zauważyć średnią z 5-6 bitew. Później trochę mi spadło, bo zacząłem kombinować z apekami i pływać trochę bliżej. No i wiadomo, ten pancerz nie jest jakiś mega wytrzymały, ale artyleria to oczywiście nam rekompensuje. Mamy dopałkę do pelotki, naprawkę, która nie jest mega brytyjską naprawką, to jest zwykła, ale i tak jest jej sporo. I tam, jak dobrze pamiętam, coś około 15-14 tysięcy można naprawić, także i tak jest spoko. No, okręt, który jest tak naprawdę obecnie must have w porcie, bo tak jak wspomniałem, no według mnie jest przesadzony. No powtarzam się, wiem, ale bardzo mi doskwiera, jak ostatnio testuję 10. tiery, ale nie mogę nic o tym powiedzieć, także tyle w temacie. I w zasadzie na 10. tierze chyba nie ma bitwy, żeby Thunderera nie było w tej bitwie. W każdym razie jest to, przypominam, okręt specjalny, ale nie premium, czyli nie zarabia więcej, ale jest tańszy w utrzymaniu. Tłumaczyłem to tam gdzieś w ekonomii, jak działa w materiale. Kapitan, no, ze względu na to, że to opancerzenie jest trochę lichawe, no to trzeba go zrobić mega pod survi. Można by ewentualnie zrezygnować z podstaw żywotności, wziąć sobie jeszcze więcej do podpały i palić, palić, jeszcze raz palić. Ale pamiętajcie, że Thunderer to są też bardzo dobre apeki, trzeba je wykorzystywać. Cytadele wchodzą. Czy brać Thunderera? Zdecydowanie tak. Cambletown, fajna zabawka, nie będę się dużo rozgadywał, fajna zabawka na trzecim tierze. Jeżeli nie masz co zrobić węglem, to jak najbardziej. Czemu nie? <laughs> Czemu nie? Fajnie, bo artyleria główna rozkłada się tylko na froncie, mamy torpedy 7,5 km, dwie potrójne, które się szybko, 63 sekundy przeładowania, można się nim fajnie pobawić. Maksymalny kamuflaż to jest 5,8, bo to jest chyba kapitan z perkiem wrzucony.
Tak jest tutaj, o, jeszcze ekspert przeżywalności. Na trzecim tierze na pewno dużo to da. No ale w każdym razie fajna zabaweczka czasami, żeby go wyprowadzić z portu. Ale ja osobiście też go raczej wziąłem za węgiel, żeby mi nie wyleciał z kontenerów. Pommern to jest fajny pancernik, tak, robiony pod dodatkową. Wygląda świetnie, taki kieszonkowy kurfurst. Jest też recenzja na kanale, można sobie zerknąć. Zasłoniłem sobie, będzie długi materiał. <clears throat> Można sobie zerknąć, ale od razu odpowiem, czy wybierać między Pommernem a Georgią, to zdecydowanie Georgia, jakby co, ale to później. Pommern fajny, robimy pod dodatkową zabawkę, raczej na close combat, nie będę się dużo rozgadywał, bo też recenzja jest aktualna jeszcze na kanale, można sobie zerknąć, czy brać za węgiel. Jeżeli szukasz pancernika na blisko, to tak, bo mamy tutaj hydro, które daje radę 6 na 4 km, oczywiście naprawka. Tak się prezentuje mój kapitan obecny, wrzucony z Kurfürsta oczywiście. Można się nim fajnie pobawić, ta dodatkowa strzela. 380 mogą być trochę takie mech, ale jest ich 12 i czasami jak się coś wystawi ładnie burtą, to może zaboleć. Moskwa, która jeszcze niedawno była w drzewku. Ogólnie jest na kanale materiał, czy warto posiadać Moskwę w porcie, czy warto robić ją przed wycofaniem. I tam mniej więcej trochę bardziej rozgaduję się na temat Moskwy, ale ja osobiście, jeżeli nie masz nic innego na 10. tierze do wzięcia, to Moskwa jest naprawdę fajna, tym bardziej, że <clears throat> na Moskwę można wziąć legendarkę, która jest obecnie w agencji badawczej. Od razu upominam, jeżeli nie wiesz, co to jest agencja badawcza, to też jest materiał na kanale. Wystarczy poszukać. Oczywiście legendarka. Kapitan tutaj jest chyba wrzucony ze Stalina albo z Pietropawłowska. Nie pamiętam dokładnie, jakoś tak. Surwi, Surwi, jeszcze raz Surwi. Ustawiamy się frontem do klienta ze względu na to, że mamy tutaj bardzo wysoką cytadelę. Zobaczcie, pas pancerny, pas pancerny, cytadela. No i ta cytadela zbiera, ale tak jak wspomniałem, tam się rozgadałem dokładnie na temat Moskwy. Czy polecam? Ogólnie polecam posiadać Moskwę za węgiel, ale obecnie jest troszkę lepszy wybór, na przykład taki Thunderer, taka Georgia, czy szczerze powiedziawszy, ja osobiście jako gracz, który woli grę na blisko, <laughs> chyba prędzej wybrałbym Pommerna, ale Moskwa to też jest fajny okręt do posiadania w porcie. Oktawska rewolucja, piąty tierowy pancernik, którego mi wszyscy odradzali, a jak wziąłem, to nie żałuję. Tak, kiedyś na streamie poruszyłem temat, kiedyś to było, kiedyś były streamy. <laughs> Poruszyłem temat na streamie i wszyscy mówili, nie, nie bierz, po co ci to? I nie żałuję. Fajna zabawka na piątym tierze, jeżeli nie masz na co wydawać węgla, albo szukasz sobie zabawki na takich niższych tierach, to oczywiście polecam, bo on ma sporo, sporo pelotki, która ma niski zasięg, bo to są tylko 3,5 km, ale ona ma bardzo duże stałe obrażenia zadaje. Także czasami samoloty potrafią fajnie pospadać. Kapitan mocny surwi wrzucony tutaj chyba z Kremlina, także mocno OP na piątym tierze, 19-punktowy kapitan, wszystko pod surwi plus jeszcze do artylerii mamy ograniczoną R do 5, no i oczywiście naprawkę. Fajny pancernik, można się nim czasami, nawet fajne bitwy wychodziły. Kirow Podobna sytuacja co do Moskwy. Wycofany z drzewka, tak jak dobrze pamiętam. Ja osobiście nie polecałbym brać. On ma fajne apeki, fajne 180, fajnie można się nim pobawić. Można sobie pocytadelować fajnie krążowniki na tym tierze, ale osobiście raczej bym wybrał coś innego, na przykład rewolucję, czy szczerze powiedziawszy chyba nawet bardziej bym wolał Marbleheada niż Kirowa. Ale dlaczego Marbleheada, to powiem już przy samym okręcie. Jeśli chodzi o wyposażenie, to oczywiście nie ma. <laughs> Modyfikacja głównego uzbrojenia, system kontroli uszkodzeń lub ochrona maszynowni, tutaj do wyboru, no i oczywiście artyleria główna. Fajne są te 180, można się fajnie pobawić na piątym tierze, cytadelując sobie inne krążowniki. Także no to jest chyba jeden z niewielu plusów. Taki, można powiedzieć, krążownik, no czy no, można powiedzieć, no coś to jest oczywiście, że to jest krążownik, ale fajnie się nim bawi tymi apekami. Ale czy brać za węgiel? Ja bym się mocno zastanawiał. Salem, tutaj naprawdę nie będę się już rozgadywał, ponieważ dopiero co była recenzja na Salema i tam odpowiadałem na pytanie, czy brać go za węgiel, czy nie. Ja osobiście uważam, że warto go posiadać w porcie, ale jest lepszy wybór. Są inne okręty do wyboru za węgiel, które można by sobie zdecydować bardziej czy nie, ale Salema osobiście uważam, że warto posiadać w porcie. Fajna dziesiątka, fajna naprawka. Mamy do wyboru niestety tylko radar lub hydro, no i oczywiście mamy też dopałkę do pelotki, naprawkę, która naprawia nam 1192 na sekundę przez 20 sekund, to naprawdę sporo HP potrafi nam naprawić. Tak się prezentują ulepszenia, tak się prezentuje kapitan. Jeżeli potrzebujesz więcej wiedzieć o Salemie, to odsyłam do jego materiału, gdzie było poświęcone, była recenzja niedawno co na kanale. Georgia, no tutaj chyba nie ma osoby stałego widza, albo nawet z tych niedawno przybyłych, których was bardzo witam, który nie zna mojego zdania na temat Georgii. Jest to jeden z lepszych pancerników. Ja po prostu jestem zakochany w Georgii i to jest moje top 1 ogólnie premium obecnie okrętów w grze. Jak mi jest smutno, jak mi jest źle, to wyprowadzam Georgię. Jeśli chodzi o kapitana, to obecnie testuję wersję bez ręcznego sterowania ogniem, ale powiem wam szczerze, że chyba wrócę do tego ręcznego sterowania, bo trochę rzuca tym mięsem. <laughs> Rzuca trochę. Tak. Ale jak na razie jeszcze testuję. No nie wychodzi to źle bez tego ręcznego sterowania ognia, ale trochę było lepiej. Ja na ostatnim slocie mam modyfikację do rozrzutu. Na trzecim pamiętajcie dodatkową, bo to jest okręt pod dodatkową. Ta dodatkowa pali, pali, jeszcze raz pali, a przy okazji na miększych targetach robi też fajne obrażenia. 6 niby dział, też się na początku zastanawiałem, 6 dział, no 457, Ale nie żałuję swojej decyzji. Wiem, że jest parę osób, bo <laughs> jak parę razy wspominałem o Georgii, to parę osób właśnie w komentarzach dawało znać, że wzięło sobie Georgię i żałuje, bo to jest bardzo charakterystyczny okręt, którym trzeba wiedzieć, jak grać. A jak grać, to odsyłam do materiału o Georgii, jest mniej więcej wyjaśnione. Co, jak. Jest to okręt, który raczej na początku nie puszujemy, puszujemy w drugiej, trzeciej fazie bitwy. Na początku staramy się wspierać, ponieważ ten opancerzenie nie jest jakieś też mega, mega super. Marblehead to jest taka może nostalgia, to co mówiłem kiedyś o Murmańsku. Kiedyś te okręty tego typu, typu Murmańsk, typu Omaha, to były mega koksy, bo kiedyś jak był jeszcze całkowicie inny system kapitanów, tak, kapitanów, system perków kapitana, o, no to dobrze, to można było się wtedy fajnie, to były okręty, które potrafiły zrobić masakryczne obrażenia i potrafiły zarobić naprawdę fajne pieniądze. Obecnie raczej do zabawy, ja wziąłem sobie Marbleheada tylko po to, żeby mi nie wyleciał z kontenera, bo jak pewnie wiecie lub nie wiecie, Marblehead Lima, czyli dokładnie to samo z Camo, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj. Poleciał mi z kontenera i płakałem. <laughs> A chyba 2 dni wcześniej, zanim mi poleciał z kontenera, to chciałem go kupić, bo tam były na jakiejś promocji za dychę, a czyli poleciałby mi coś innego. W każdym razie osobiście fajny krążownik to jest do zabawy na piątym tierze. Trzeba grać delikatnie, ponieważ Cytadela zbiera. Jesteśmy fajnym 152, można się nim fajnie pobawić. Kapitan będzie pasował tutaj z Salema raczej, nie ma sensu brać Ifhe. Tutaj ogólnie na tych niskich tierach ciężko jest zbudować takiego perfekcyjnego kapitana, ponieważ wszystkie perki są raczej ustawione pod wyższe tiery, ale pamiętajcie, że idą zmiany w perkach, no i też ciekaw jestem, jak to wyjdzie ostatecznie, bo tak zapowiedzieli raz i jak na razie nic się nie pokazuje. Charlestone, bardzo fajna, naprawdę, nie kłamnę teraz, bardzo fajna zabawka na trzecim tierze. Jeżeli szukasz jakiegoś fajnego okręciku, żeby się pobawić, poznęcać na niskich tierach, to zdecydowanie tak. Ja po prostu uwielbiam ten i wszystkie tak jakby wersje tego okrętu, bo trochę tego jest. Ja uwielbiam Aurorę, ja uwielbiam właśnie Charlestona, St. Louisa. To są naprawdę świetne krążowniki. To znaczy no krążowniki, ale wiecie, o co chodzi. Są naprawdę fajne, szybkostrzelne, działa, sporo dodatkowych, którymi się można czasami pośmieszkować na niższych tierach. Ja osobiście gra mi się nim naprawdę fajnie. Tutaj też kapitana raczej taki typowo salemowy, taki desowy, chociaż w teorii to są 152, to pasowałby z Worcestera ewentualnie kapitan, ale tutaj raczej branie Ifhe i tak dalej nie ma sensu, ponieważ to opancerzenie tutaj jest właśnie 6, 13, O, 102 kawałek, 13, no nie, nie, raczej nie. Naprawdę fajna zabawka. Jeżeli szukasz zabawki, a masz węgiel, z którym nie masz co robić, albo po prostu szukasz zabawki, to jak najbardziej. Czasami długo się stoi w kolejce, ale ja jestem graczem, który tak dla śmiechu, fanu i tak dalej czasami lubi sobie zejść na czwórki, na trójki i się tam czasami lepiej pobawić niż na dziesiątkach. Yoshino. Czy brać? Tak. Zdecydowanie. Tak. Ja uwielbiam ten krążownik. Gdyby nie było Thunderera, to w tym materiale jednym z najlepiej, no jakby nie było Thunderera i Georgii, to jednym z najlepiej polecanych przeze mnie okrętów byłoby Yoshino. Jest po prostu, to jest też okręt, na którym w pierwszych kilka bitew miałem mega fascynację, bo też wychodziło mi coś około 150-160 średniej tysięcy obrażeń. Ostatnio mi trochę spadło, bo zapomniałem, że tym się nie puszuje. To jest okręt, dlatego może go lubię, bo ja jestem graczem, który gra blisko, a to jest okręt, którym się gra daleko i dla mnie to było coś całkowicie, może nie całkowicie nowego, ale dla mnie to było całkowicie, o Jezu, całkowicie, o Jezu. <sighs> Przepraszam. <laughs> To był gameplay, który mi przedstawiał coś innego. Raczej staramy się gdzieś tam na początku podpłynąć, później ustawić się tyłeczkiem i palić, palić, jeszcze raz palić. Do tego mamy 20-kilometrowe torpedy, które pięknie wchodzą w naszych, pięknie sojusznicy je zbierają. Mamy do wyboru hydro, obronę przeciwlotniczą, myśliwiec lub samolot zwiadowczy. Tu na tym to będziemy brać raczej przestawianie steru, bo to było bazowo 13,9. To jest sporej wielkości, jak widzicie, krążownik, który zbiera cytadelę, dlatego musimy kombinować tak, żeby nie być w takim punktem uwagi, nie zwracać na siebie uwagi, właśnie tak wiecie, o tutaj mój tyłeczek, tu sobie postrzelam, tu cię podpalam trochę i czasami wrzucę torpedy, które pięknie wchodzą w burty naszych sojuszników. Nie jedno Yoshino skasowało swojego, a kto na Yoshino nie skasował swojego, niech pierwszy rzuci kamieniem. Mamy oczywiście... Ja mam tutaj wrzucony przeciwdziałanie pożarom, ponieważ ten krążownik pali się albo prawie tak jak bebeki, albo tak pomiędzy. Nie, przyznam się szczerze, że nie pamiętam w tym momencie dokładnie, dlatego nie dam sobie obciąć za to paznokcia, ale w każdym razie tak się prezentuje mój kapitan. Fajny krążownik, którego ostatnio, można powiedzieć, zaniedbałem troszkę. Jest recenzja na kanale. Jest to ogólnie jeden z pierwszych krążowników, który dostałem do recenzji. Taka może nostalgia też wpływa na mnie. Jestem bardzo nostalgicznym człowiekiem. No i wygląda pięknie, a dla mnie okręt jak wygląda pięknie, to już ma plus 3 do respektu. Yubari. Yubari. Jest kilka fajny krążownik na czwartym tierze, zabaweczka, przyjemna jak najbardziej. I fajnym, charakterystycznym elementem jest to, że możemy tu założyć moduł, który jest dostępny tylko dla Yubari i Katori, który zmniejsza nam, zobaczcie, rozrzut pocisków baterii o 40% aż. Szybkości różne, maksymalny rozrzut pocisków baterii dodatkowej minus 40%. Tutaj bierzemy sobie raczej chyba ochronę maszynowni bardziej niż system kontroli.
Mamy dopałkę do pelotki. No i Yubari ma jeszcze jeden fajny smaczek. Był to okręt, który był w przedsprzedaży. Wtedy, gdy gra była jeszcze w zamkniętej becie, to kupując Yubari, Gremiaszczego lub Simsa, tak, można było dostać dostęp do bety World of Warships, więc to jest też taki dodatkowy smaczek. Jak można wziąć za węgiel, czemu nie? Jak dobrze pamiętam, to go kupiłem za chyba dychę ze sklepu premium. Kiedyś, kiedyś. I tak, <laughs> zdecydowanie. Mamy tutaj dwie podwójne 140, jak dobrze pamiętam. Tak jest, 140, 12,8 km zasięgu. No ta pelotka, on ogólnie jak wchodził do sprzedaży, jak były to opisy okrętów, no to Gremiaszczy to super niszczyciel, tam Sims też, a Yubari był opisany jako super krążownik przeciwlotniczy. Co się później okazało, to nie do końca to wyszło. Obecnie ta pelotka jest całkiem, całkiem fajnie, tam obrażenia wchodzą, ale kiedyś, kiedyś to te samoloty tak nie spadały, jak spadł jeden z S2, jeszcze pamiętajcie, kiedyś były te eskadry, tam mocne, mocne RNG, w sumie ta stara mechanika pelotki była dosyć dziwna. Czy brać za węgiel? Jako fajny krążownik do zabawy? Tak, ale raczej później, raczej nie śpieszmy się, są fajniejsze okręty do zabawy. Ja bym go... Mamy dwie jeszcze podwójne wyrzutnie torped, zapomniałem wspomnieć. Dla tych smaczków, jeżeli dla ciebie te smaczki są ważne, to tak, ale ja osobiście raczej nie brałbym. Tak jak wspomniałem, ja go sobie wziąłem za dychę ze sklepu, tylko po to, żeby mi nie poleciał z świątecznych paczek, bo jak wiecie lub się właśnie dowiecie, planuję zrobić mega, mega opening na święta. Te dublony, które tu leżą, mam zamiar wydać prawie wszystkie i zrobić z tego materiał na tubę, także będziecie widzieli, jak to wtedy wyszło i czy płakałem, czy nie. Dobra, bo zbliżamy się do prawie 30 minut materiału. Czekam na wasze komentarze, dajcie znać, co kupiliście za węgiel, co planujecie, czy może w czymś pomogłem w wyborze, jak wam się gra, czy żałujecie, powiedzmy, czy wzięliście Moskwę, czy wiem, że Georgię jest parę osób, które żałują, pamiętam. Spokojnie, jak wam się gra takim Pommernem, co uważacie o Thundererze, jak wam się gra Marceau, czy są osoby, które wzięły Marceau, bo wiem, że bardzo dużo osób pyta ogólnie o Marceau. Także czekam na wasze komentarze, dajcie znać, jak wam się gra. Ja zaraz skończę nagrywanie i zagram sobie Yoshino, bo się bardzo stęskniłem. Dziękuję pięknie za obejrzenie, jak zawsze zapraszam na inne materiały i trzymajcie się, hejo. Papa. Dziwnie to wygląda, jak wyciągam rękę spod biurka, ale nie, tego nie widać. A, to.